Jak pan ocenia ostatnie sesje zdjęciowe pani Katarzyny? Co pan na ten temat sądzi?
Ja sądzę, że jest to decyzja przede wszystkim redaktora naczelnego gazety, która pokazuje tego rodzaju sytuacje, tego rodzaju zdjęcia, publikacje oczywiście wiążą się z nakładem. I musimy wziąć pod uwagę, że dwa największe polskie tabloidy przy tej sprawie, proszę zauważyć, z tej sprawy można powiedzieć, żyły przez wiele, wiele miesięcy i dalej żyją. Jest to fenomen pewnego rodzaju zdarzeniowy, który miał miejsce, gdzie nie pamiętam, żeby w Polsce doszło do sytuacji takiej, że zdarzenie, które ma miejsce na Śląsku, w Sosnowcu, zdarzenie, gdzie, muszę to powiedzieć, nie żyje jedno dziecko, powoduje tak ogromne zainteresowanie, szczególnie dwóch tabloidów, które nakręcają koniunkturę sprzedaży, gdzie powiedzmy ludzie są zmęczeni tym zdarzeniem, ale na pytanie kobiety, która zadaje mi je w stacji benzynowej, panie Krzysztofie, kiedy to się wreszcie zakończy? Proszę, fakty Super Express. W związku z tym zauważcie, ludzie są zmęczeni, ale dalej, w dalszym ciągu żyją tym tematem. Żyją w jakiś sposób tym zdarzeniem, prawda? Wydarzenie, które pociągnęło przez wiele miesięcy ogromne zainteresowanie mediów. Wydarzenie, które tworzyło tak jakby ocenę tabloidową poważnych stacji telewizyjnych.
No,
To jest coś niebywałego, gdzie w tym czasie matka pali swoje dziecko w piecu, gdzie matka miksuje dziecko mikserem i praktycznie wylewa do klozetu, gdzie matka dziecko ukrywa zabite w wersalce. Żadne z tych zdarzeń nie przyjęło tak ogromnego rozmachu i zainteresowania, jak zdarzenie porwanego dziecka w Sosnowcu, które się okazało zamordowane przez matkę.
też prawdopodobnie ma tu niemałe znaczenie zachowanie pani Katarzyny W., która jako matka, która straciła swoje dziecko, powinna przeżywać swojego rodzaju depresję, a wygląda na to, że pcha się do mediów i chce w tych mediach istnieć jako ona, jako kobieta, nie jako matka.
Ja powiem tutaj Państwu, że może nie tyle ona pcha się do mediów, Ile te media mają ssanie na nią, a ona zgadza się oczywiście na tę sesję za opłatą, powiedzmy, określoną, uzgodnioną z redakcją. I to jest w tym momencie sytuacja dla mnie bardziej niemoralne i bardziej drastyczne było to, że została pokazana i tutaj nie z własnej woli, bez tak zwanych zdjęć, gdzie pozowała, tańcząc na róże w Krakowie w jednym z klubów nocnych. Także to było chyba bardziej no, takie zderzające się z jej morale i pokazaniem jej stosunku do dziecka, które nie żyje, jej stosunku do rodziny, która ją potępiła, ją w stosunku do swojego, w końcu bądź co bądź jakby nie było męża, którego kochała. Dzisiaj tabloidy są głodne głosu Bartka. Co on na to? On jest zaszuty, jest w tej chwili w Wielkiej Brytanii, gdzie czeka na, powiedzmy, na rozwód, którym ja będę mu oczywiście pomagał razem z adwokatem naszym zaprzyjaźnionym, składając odpowiedni pozew do sądu, ponieważ to, co robi jego żona, robi świadomie i w sposób na własne życzenie niejako stara się no, doprowadzić do uznania swojej winy. Ponieważ on ma materiały jednoznacznie położone na stół, on nie musi nikogo wynajmować, żeby tę winę jej w jakikolwiek sposób udowodnić. Ona sama sobie strzela w stopę, pokazując, powiedzmy się, w agencji, w klubie nocnym, przepraszam, bo to chyba nawet nie była agencja towarzyska, tylko w klubie nocnym, gdzie tańczyła na róże, robiąc z siebie celebrytkę, ale no, ja sobie zdaję z tego sprawę, że niektóre media potępiają, powiedzmy, Super Express, który przedstawił w tej formie, w ten sposób Katarzynę W., która no, kreuje się na celebrytkę. To nie ona się kreuje, to media ją kreują. I proszę mi wierzyć, jeżeli przyjechałaby dzisiaj do Żar, będziecie chcieli z nią porozmawiać.
Na pewno.
Chcielibyście. Pomimo to, że ją potępiacie. I tak jak powiedzmy potępia ją codzienna ocena prasy w jednej ze stacji telewizyjnych, powiedzmy w TVN-ie, gdzie dziennikarz relacjujący, powiedzmy, prasę codzienną mówi: nie będę wymieniał tytułu, bo jestem zażenowany, ale jeżeli jesteś zażenowany, to nie wypowiadaj się na ten temat, przemilcz to. Ale nikt nie jest w stanie tego przemilczeć. Koniunktura, ta sprężyna tak silnie się nakręciła, że w tej chwili, proszę mi wierzyć, dobrze, mocno jeszcze dzwoni, jeszcze przez najbliższych parę miesięcy pewnie będzie głośno o tym temacie, a to już prawie, prawie, proszę Państwa, rok.